Kiedy? Kiedy będziesz babcią? I tak
Co Ola Kwaśniewska ujawnia w sprawie dziecka? Kiedy oficjalnie to ogłosiła? Nie da się ukryć, że wokół jej życia prywatnego od lat krąży jedno pytanie, które wraca jak bumerang. Wystarczy jedno zdjęcie, jeden wywiad, jedno publiczne wystąpienie. I znów to samo pytanie, czy planują dziecko? Ola Kwaśniewska od lat funkcjonuje w przestrzeni publicznej. Dorastała w świetle kamer jako córka prezydenckiej pary, dziś jest dziennikarką, komentatorką życia społecznego i żoną Kuby Badacha. Jej życie prywatne regularnie staje się tematem medialnych analiz, zwłaszcza w kontekście macierzyństwa. I choć sama zainteresowana wielokrotnie dawała do zrozumienia, że nie zamierza tłumaczyć się ze swoich decyzji, temat wraca jak bumerang. Kilka lat temu w wywiadzie telewizyjnym Jolanta Kwaśniewska przyznała z uśmiechem, że chciałaby zostać babcią. W innym wywiadzie powiedziała też to.
nie było go.
Pani wiele razy podkreślała, że dla pani najważniejsza jest rodzina. Czy pani rozumie wybór córki, która nie chce mieć dzieci?
Tak, to jest jej wybór. Ja ten wybór absolutnie akceptuję i widzę, że Ola stała się głosem bardzo wielu kobiet, które podejmują taką, a nie inną decyzję i nikt nie ma prawa tych dziewczyn czy kobiet postponować, czegokolwiek imputować. Przyznam szczerze, że bardzo nie lubię takich sytuacji, kiedy osoby znajome czy nieznajome do mnie mówią od momentu, kiedy Oleńka wyszła za mąż, to kiedy dziecko? Kiedy? Kiedy będziesz babcią? I takie, wiecie, takie popychanie w tym kierunku.
I co pani wtedy odpowiada?
Jak będę babcią, ogłoszę to.
Ta wypowiedź szybko została jednak podchwycona przez media, a nagłówki zaczęły sugerować napięcie, presję, niedopowiedzenia. Internet, jak to często bywa, dopisał resztę historii. A przecież w tej wypowiedzi nie było oskarżeń ani oczekiwań. Była raczej szczerość i dystans. Sama Aleksandra przez długi czas nie odnosiła się publicznie do pytań o dzieci. W końcu jednak postanowiła powiedzieć coś, co wybrzmiało szeroko w sieci. Zwróciła uwagę, że macierzyństwo bywa traktowane jak domyślny scenariusz. Jak punkt obowiązkowy w dorosłym życiu kobiety. Tymczasem, jak podkreśliła, rzeczywistość bywa bardziej złożona. Nie każda decyzja jest prosta i nie każda sytuacja zależy wyłącznie od woli. W jednym z wywiadów przyznała też, że jako osoba bezdzietna w gronie przyjaciółek, które zostały mamami, czasami czuje się wykluczona z rozmów. To była szczera, osobista refleksja bez pretensji, bez ataku. Po prostu opis emocji, które wielu osobom mogą być bliskie. Co ciekawe, zwróciła również uwagę na podwójne standardy. O brak potomstwa częściej pyta się kobiety. To one mają się tłumaczyć. To wobec nich formułuje się oczekiwania. Trudno nie zauważyć, że temat dzieci w przypadku znanych osób bywa traktowany jak sprawa publiczna. Wystarczy jedno zdanie, by powstała lawina spekulacji. Problem w tym, że za każdą taką historią stoi czyjeś życie i często znacznie bardziej skomplikowane, niż sugerują nagłówki gazet, portali i różnych innych stron.
Decyzja o rodzicielstwie albo jej brak może wynikać z wielu powodów: światopoglądowych, zdrowotnych, osobistych. Nie wszystko jest do publicznej dyskusji. I może właśnie to jest najważniejsze w całej tej historii pytanie o granice. O to, czy fakt bycia osobą publiczną oznacza rezygnację z prywatności w najbardziej intymnych sprawach. Mój komentarz. Patrząc z boku, można odnieść wrażenie, że w tej historii nie chodzi wyłącznie o Olę Kwaśniewską. Chodzi o coś szerszego, o społeczne oczekiwania wobec kobiet. Wciąż funkcjonuje przekonanie, że kolej rzeczy jest jedna. Szkoła, praca, ślub, dziecko. Jeśli któryś element nie pojawia się w odpowiednim momencie, zaczynają się pytania, domysły i plotki. Tymczasem dorosłość to także prawo do własnych wyborów, nawet jeśli nie wpisują się w cudze wyobrażenia. I może zamiast analizować, spekulować i dopytywać, warto po prostu zaakceptować, że nie każda cisza wymaga wyjaśnienia. Bo czasem największym wyrazem szacunku jest pozwolić komuś żyć po swojemu. A jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Dziękuję, że jesteś. Jeśli chcesz więcej takich historii bez sensacji, za to z refleksją, to zostań z nami, zasubskrybuj ten kanał i do usłyszenia w kolejnym materiale.